Stań ze złączonymi nogami, wyprostuj całe ciało, ciężar ciała równomiernie rozłóż na obie nogi. Barki ściągnij do tyłu, złącz łopatki i cofnij lekko głowę w tył. Z tej pozycji wraz z głębokim wdechem podnieś wyprostowane ramiona do góry i odchyl się lekko w tył. Staraj się przy tym rozciągnąć całe ciało na długość. Po wykonaniu jednego głębokiego wdechu wykonaj jeszcze w tej pozycji swobodny i głęboki wydech oraz wdech. Następnie wraz z wydechem wykonaj luźny skłon tułowia w przód z opuszczeniem ramion i głowy w dół. W tej pozycji wykonaj jeszcze jeden pełen wdech i wydech. Następnie wraz z wdechem odsuń lewą nogę jak najdalej w tył, a prawą zegnij w kolanie. W tej pozycji wykonaj jeszcze jeden pełen wydech i wdech. Następnie wraz z wydechem odsuń prawą nogę w tył i dołącz ją do lewej oraz unieś miednicę jak najwyżej nad podłoże, prostując ramiona i nogi. W tej pozycji wykonaj jeszcze jeden pełen wdech i wydech. Następnie wraz z wdechem opuść biodra w dół, przyjmując pozycję podporu zwieszonego przodem. W tej pozycji wykonaj jeszcze jeden pełen wydech i wdech. Następnie, nie zmieniając pozycji dłoni ani stóp, wraz z wydechem odwróć stopy wokół palców, usiądź na piętach, a czoło oprzyj na podłożu przed kolanami. W tej pozycji wykonaj jeszcze jeden pełen wdech i wydech. Potem wraz z wdechem oderwij pośladki od pięt i zacznij przesuwać głowę i klatkę piersiową w przód, jak najniżej nad podłogą, a gdy miednica znajdzie się około dwudziestu centymetrów nad podłogą, zatrzymaj się na chwilę i oprzyj klatkę piersiową na podłodze, po czym wykonaj głęboki wydech i wdech.
Następnie wraz z wdechem odchyl górną część ciała oraz głowę w tył i wykonaj w tej pozycji jeszcze jeden pełen wydech i wdech. Potem wraz z wydechem unieś biodra jak najwyżej nad podłożę i wyprostuj ramiona i nogi. W tej pozycji wykonaj jeszcze jeden pełen wdech i wydech. Następnie wraz z wdechem przesuń lewą nogę w przód, a jej stopę postaw między dłońmi. W tej pozycji wykonaj jeszcze jeden pełen wydech i wdech. Potem wraz z wydechem przesuń prawą nogę w przód i dostaw ją do lewej, wykonując głęboki skłon tułowia w przód. W tej pozycji wykonaj jeszcze jeden pełen wdech i wydech. Następnie wraz z głębokim wdechem wyprostuj się i podnieś wyprostowane ramiona do góry, odchylając się lekko w tył i rozciągając całe ciało na długość. W tej pozycji wykonaj jeszcze jeden pełen wydech i wdech. Potem wraz z wydechem opuść ramiona i przyjmij pozycję wyjściową, w której wykonaj jeszcze jeden pełen wdech i wydech.